I następna przyczepa. Pogoda nam sprzyja. A tutaj dziesiątka ryczy. To ostatnia przyczepa dzisiaj. Kuba wozi. Dobrze się udało wyciek w ładowarce usunąć, bo tak byłby problem. I zaczynamy. Za chwilę sortowanie. Już tutaj traktor stoi. Już sypiemy na bunkier, żeby było gotowe, żeby jak najszybciej zacząć dzisiaj. A Rosja z rana ładuje. Muszę zatankować paliwo. Kuba zaczepił do pumy małą waję, bo będziemy wozili ziemniaki już posortowane z kopca małą wają. A jeden transport, który wczoraj jeździł, musimy wziąć do transportu z pola, żeby po prostu nadążali. Belkę trzeba by zdjąć. A podjedziemy może pod warsztat, to zobaczę tą sprężynę od sprzęgła. Nie, bo pękła sprężyna i trzeba ją od sprzęgło odciągać. Jak to wygląda? Gdzie ona jest? Już któryś raz się tak stało.
Wcześniej też tak było?
No już pękła tutaj ze dwa razy pękła. Tu jest. Dwa albo trzy. Nie wiem, czy tu jest założone, zaraz zobaczymy. Wyjąć jakoś się udało. Zobaczymy, czy się uda założyć. Coś muszę poszukać. To już nie była oryginalna. Tu gdzieś obcierała. Coś poszukamy zaraz. Mam coś takiego. Długością bardzo zbliżone. Może będzie dobrze, tylko tu muszę chyba trochę podciąć, bo się jej nie założy. Tutaj na zapięciu. I ładujemy kolejnego dnia. I tak jak widać, dzisiaj już jest deszczowo, wczoraj było ciepło, no ale w końcu listopad, także pogoda może być różna. Dwie przyczepy mamy już posortowane, akurat przerwa śniadaniowa i Rosja przyjechał już pierwszą przyczepą z pola. Tam się porwała z rogu, widać z prawego. Podejrzewam, że zahaczyło tam o nadstawkę, coś ostrego musiało być.
I Rosja cofa. Dziesiątka nadal jest na sprzedaż. I nie wiem, czy dwudziestki bym też może nie sprzedał. Albo jakiś jeszcze inny traktor. Dobra, i sypiemy. I mamy dwudziestkę czeską. Znowu mokry. A ja biorę akumulatory do umycia, bo wysyłam na reklamację. Te, które były w 50. I kolejna przyczepa. Kubuś słomę odgarniał, a ja teraz podjeżdżam pumą. Nie zrobiłem tej sprężyny. Nie mogę dopasować takiej jak trzeba, ale tyle co na pole to się jakoś dojedzie. Podtrzymując nogą sprzęgło.
Albo wysyłajcie SMS o treści SK pod 7311 za 3,69.
W ten sposób. Bo chodzi o to, że no muszę zamówić taką jak ma być, oryginalna. Gdybym miał jeździć w tym, w transporcie to inaczej, a tutaj tylko podjechać tyle co zawieźć na gospodarstwo, to można tak sobie poradzić. Drzwi nie zahaszą? Nie. Dobra. Mamy coś takiego. Teraz obniżymy. Obniżymy na dół. Dobra, włączać! Można włączyć! Muszę trochę cofnąć. Albo przejedziemy kawałek kołami. Dobra, i kawałek ciągnąć. I ziemniaki się sypią. Silver wjeżdża na wagę.
Tak to wygląda, jak jest sucho, to jest sucho, ale już się tutaj, tak jak widać, błoto robi. To tak i tak jest takie pole, że ziemia jest bardzo przepuszczalna. Tutaj nie ma gliny, tylko jest lekka ziemia. Dlatego możemy pracować. Jakby tu była glina, to już by nie było sortowania. Tutaj widzę, już jest waja zapełniona. Także ile by nie było przyczep, to jest potrzeba. To ja widzę, bokiem już latasz tą ładowarką.
No, z tyłu opony łyse.
Ale są na zapasie, nie? Ale czekają.
Jeszcze trochę.
Jedziemy z Karolem zawieźć obiady. Mamy weekend, nie Karol?
Mhm.
Piątek. A mam dla ciebie dobrą informację, może nie dobrą informację, bo twój brat będzie miał teraz zdalne nauczanie, bo u nich w szkole ogrzewanie walło.
Słyszałem.
Słyszałeś to?
Mhm.
No. No, chłopaki wyjeżdżają, bo skończyli pole, a ja przyjechałem z obiadami. Wczoraj sucho, a dzisiaj zupełnie inaczej. Przejeżdżamy na kolejne pole, ostatnie pole. Tam już mamy wykopane 200 hektarów, to jest to pole. Już tutaj widać zboże rośnie, na części zostało posiane. Jedziemy na te pole 70, tam jest chyba 5 czy 8 hektarów. Tam zostało jakieś 12 hektarów do wykopania i zobaczymy, czy w ogóle będzie szło. Tam są ziemniaki przemysłowe. No zobaczymy, jak będzie szło, to coś wykopiemy, jak nie, to wracamy. I wjeżdżamy na pole. I tutaj nam to zostało jeszcze. Żeby nie padało, żeby nie padało teraz.
Już i tak dzisiaj chyba to nie pójdzie.
No już spróbujemy, jak jesteśmy kombajnami, to wiesz, co nam szkodzi wjechać, zobaczyć. Pamiętaj jedną rzecz, jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Ile razy tak było, że nie pójdzie, nie pójdzie, wjeżdżamy, a kopa nie idzie, nie? I w ten sposób się robi hektary. No i zaczęliśmy kolejne pole, zobaczymy. Karol nagrywa. Najgorszy jest pierwszy przejazd zawsze. Później pierwszy przejazd jest najgorszy, później jak już jedziemy po ziemi, która jest mieszana, to jest lepiej, o ile nie pada też.
I mamy pierwszy zbiornik u Lucjana, Karol, pokaż. Już będzie lżej, jak pierwszy zbiornik, to będzie już lżej jechać. Tu jest górka, ale tutaj jest piasek, to powinno pójść, gorzej będzie z tamtej strony. Ale czy będzie lepsza pogoda? No nie będzie lepszej pogody. A drugim przejazdem na pewno będzie chłopakom lepiej szło, bo jest już świeża ziemia, na razie nie pada. Ostatnie pole. Nawet tu wyjedziemy samochodem, to zobaczysz, Karol, że będzie ten. Tutaj już widzę, przyjechał Wojtek. Najgorzej będzie miał PTS-ką, żeby stąd wyjechać. Zobaczymy, pierwsze koło, pierwsze okrążenie zrobią, to już będzie coś wiadomo, ale już tak i tak już jesteśmy tutaj, to praktycznie ta górka będzie najgorsza. Jak coś, to zostawiamy tą górkę i kopiemy dalej. I za chwilę Rosja będzie pełny. Wojtek już czeka w gotowości. Coś się chyba zatkało, bo cofa, albo już pełny zbiornik. Chyba pełny zbiornik. Nagramy, Karol, jak Rosja będzie sobie dawał radę tutaj pod tą górkę z tą wają. Chciałem powiedzieć Singletonem, a to jest waja.
Lekko kropi.
Nie jest pełny Rosja jeszcze. Daję radę. Uciekł nam Rosja, nie daliśmy rady go dogonić.
Dawaj kamerę. Tam już pójdzie. No. Tam już pójdzie. On sobie tam drapuje.
Sebastian się wdrapał? Sebastian się wdrapał?
Jedź tam, bo to jest...
To jest takie gorsze miejsce. Trzeba ominąć. Chociaż ma pełny zbiornik. Wysypie, to będzie inaczej. No to jakby nie patrzył, 7,5 tony więcej jest. Wojtek podjeżdża. I odjazd. Ściągnęło go. Ściągnęło go na Sebastiana, widzisz?
Jakoś odjechał. Aby go tylko przeciągnąć przez to i dalej już będzie szło. Mamy plac boju. Już nam się robią kolejny przy bunkrze. Nie ma tragedii, ale tak to zaczyna wyglądać wszystko. A taki delikatny deszczyk tylko pada. Delikatny. Kolejna przyczepa na plac. Już chłopaki szykują się do wyjazdu. Przyjechałem zobaczyć. Musimy drogę posprzątać. Tankujemy paliwo. Dobry. Sebastiana. Wystarczy?
Starczy, bo było 800.
Co?
380 Sebastianowi wyszło, a było 800.
I ładujemy już. Drugie auto dzisiaj. Czy jakoś idzie, pomimo tego, że deszcz, jakoś to idzie. Tak to tutaj wygląda. Pakujemy. Przyjechałem po Ignasia. Karol, jak sytuacja? To ostatnia przyczepa?
Nie, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna, waja.
Aha.
A gdzie Ignacy? Miałem go zabrać.
Na spotkaniu. W kościele.
A to ja do kościoła miałem po niego pojechać. A ja przyjechałem na pole po niego. Już się rozjeździło, nie? A na polu jakie warunki były? Kurczę.
Teraz już jest za połową, nie Karol?
Nie no, jeszcze nie.
Co?
Może. Żeby się z sypaniem bunkra nie rozpędził.
Kończymy na dzisiaj manewry.